Koledzy, te dwa piękna para już jest sprzedana, Janzenka i Ferbart. Piękne, zdrowe, silne. A te jeszcze są wolne. Niebieska Janzenka. Tu dwie Janzenki razem po oryginałach. Absolutne rarytasy, lichte. Princess. Przepiękne. Kom, Laura. Chodź, chodź Laura. A ja, gołąbki. Tu Jansen samczyk. Tu Jansen samczyk, samiczka. Jasno nakrapiany samczyk Verbart i Jansenki. 1, 2, 3, 4 Jansseny i Verbart. A tak naprawdę wszystko Jansseny, bo te Verbarty też po oryginałach. Bezpośrednio od Deklaka też Jansseny. Mogą być u was. Pojutrze już transport. Daj mi znać, organizuję transport. I możesz takie wspaniałe gołąbki mieć u siebie na gołębniku. Piękne, zdrowe na moich produktach życia. Mistrz oddziału Bielsko-Biała. Moje gołębie i moje produkty. W tym roku także 2024 na stare. Super wyniki. To wszystko się sprawdza. Nowy hodowca jest na ręce. Wyjechał z Niemiec z powrotem do Polski. Tam mieszka i od razu jest mistrzem. To na razie tyle. Cześć koledzy.